Czy to prawda, że jesteś wielką fanką Skolima?
Tak.
Czy masz tajny profil na Instagramie, z którego podglądasz ludzi?
Były takie czasy, że podglądałam. Mam taki profil. Ale dawno nie stalkowałam nikogo.
Czy kiedykolwiek miałaś dość show biznesu i chciałaś go rzucić?
Tak miałam. O, jednak w krwi coś innego.
Czy kiedykolwiek zazdrościłaś jakiejś wokalistce sukcesu?
Nie, nie zazdrościłam. Nie zazdroszczę.
Czy byłaś kiedyś zazdrosna o duet innej artystki z kimś, z kim ty chciałaś współpracować?
Nie byłam zazdrosna. Dobrze.
No, prawdziwy wykrywacz.
PR menadżer zadowolony. <laughs>
Czy jest jakaś osoba z branży, której nie znosisz?
Nie ma takich osób. To jest jakiś PR wykrywacz.
Uwaga. Czy to prawda, że jesteś wielką fanką Skolima?
Tak, jestem fanką. No i wydało się.
Prawdziwy wykrywacz. Czy napisałaś kiedyś tekst piosenki w przypływie złości na partnera?
Tak napisałam. O, jednak nie.
Czy to prawda, że chcesz pojechać na Eurowizję?
Półprawda. <laughs> O, czyli nie wiadomo. O, zostawiamy Was z takimi myślami, czy pojadę, czy nie pojadę, czy chcę, czy nie chcę.